Interesuje Cię kariera analityka danych? Chcesz opanować jedno z najczęściej używanych narzędzi B I? Nauczyć się analizy i wizualizacji danych? Zależy Ci na tym, żeby podejmować lepsze decyzje biznesowe? W takim razie ten kurs jest właśnie dla Ciebie. Cześć! Ja nazywam się Arkadiusz Psurski i mam za sobą lata doświadczenia w pracy z narzędziami Business Intelligence. A w tym kursie pokażę Ci, jak w realnych sytuacjach można wykorzystać je w Looker Studio. Dzięki temu szkoleniu poznasz solidne podstawy działania tego narzędzia oraz scenariusze, w których może Ci się przydać. Zagłębimy się między innymi w tematykę zarządzania danymi, w tym źródła i konektory danych. Zobaczysz, jak integrować się z takimi usługami jak na przykład Google Analytics, Search Console, Google Ads, BigQuery czy popularne bazy danych. Nauczysz się tworzyć przejrzyste wizualizacje, transformować dane przy użyciu różnych funkcji, takich jak na przykład coalesce, concat, replace, trim oraz łączyć różne źródła danych. Zobaczysz, jak zarządzać raportami i udostępniać je innym. Podpowiem Ci też, jak skutecznie filtrować dane i wyciągać z nich wartościowe wnioski. Jestem przekonany, że to szkolenie będzie szczególnie przydatne analitykom, marketerom, menedżerom, właścicielom firm, bez względu na branżę, w której działasz. Znajomość Looker Studio pozwoli Ci wydobyć cenne informacje z Twoich danych. Zainteresowało Cię to? Mam nadzieję, że tak. I widzimy się na kursie. Do zobaczenia!